No to uwaga, kończymy układanie kolejnego dzieła. Zostały ostatnie 4 kawałki. No, jeden dodatkowy, ale go już nie liczę. I właśnie to nałożymy. Tak. Tu nie pasuje. Też nie. Tu pasuje. Zostały ostatnie 3. Tu nie pasuje. Tak. No to ostatnie 2. I oto kawałek, który zakończa układanie tego dzieła. O tak. Takie oto dzieło układałem przez prawie 3 tygodnie. A mianowicie jest to Tower of Bridge w Londynie w nocnej scenerii. Zajęło mi to dużo więcej czasu niż zwykle z powodu na pewne problemy techniczne. Ale na szczęście dzieło jest ukończone.